Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Dzisiaj, niedzielą Chrztu Pańskiego, Chrztu Jezusa, kończymy okres Bożego Narodzenia. Od jutra rozpocznie się czas zwykły w Kościele. Będzie poniedziałek pierwszego tygodnia czasu zwykłego. Dzisiaj oczywiście czytamy Ewangelię o chrzcie Jezusa w roku A, bo mamy obecnie rok A w liturgii czytań niedzielnych. Są to słowa z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwie. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oczywiście chrzest, który przyjmuje Jezus, to jest chrzest Janowy, to nie jest sakrament Chrztu Świętego, bo sakrament Chrztu Świętego ustanawia Jezus i wszystkie sakramenty wypływają z przebitego na krzyżu serca Jezusowego. Ale ten chrzest Janowy jest bardzo ważny, bo on jest znakiem nawrócenia. Oczywiście Jezus nie potrzebował tego znaku. I Jan dobrze o tym wiedział, bo Jezus nie musiał się nawracać, on nie miał żadnego grzechu i dlatego Jan powstrzymywał go. Mówi, to ja potrzebuję chrztu od ciebie i miał rację. Ale Jezus chce wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Więc Jezus wchodzi w te wody Jordanu i się w nich zanurza. I ojcowie Kościoła tłumaczą ten obraz tym, że kiedy Jezus zanurzył się w tych wodach Jordanu, w których zanurzało się tylu ludzi na znak obmycia z grzechów, to tak jakby Jezus zanurzył się w tych naszych grzechach. Jakby Jezus potwierdza tym znakiem, że On przyszedł po to, aby wziąć na siebie nasze grzechy i za nie złożyć ofiarę, za nie odpokutować.
I dlatego spełnia to, bo to, co jest sprawiedliwe. Ale też kiedy Jezus wychodzi z wód Jordanu, otwierają się niebiosa i ludzie słyszą głos Boga, samego Boga, i to jest niezwykłe. To nie jest głos Matki Bożej czy jakiegoś świętego, to jest głos Boga, który mówi jasno i wyraźnie: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, czyli którego kocham. A jeżeli Bóg ma upodobanie w Jezusie, to znaczy, że jak pójdziemy za Jezusem, to się nie pomylimy, bo Jezus nam pokaże, Jezus człowiek, Jezus Bóg i człowiek, nam pokaże, jak mamy żyć, jak ma przebiegać nasze życie, żeby Bóg mógł również nad nami ciągle powtarzać te słowa: to jest moje ukochane dziecko, w tym dziecku mam upodobanie. I przedtem, przed Ewangelią czytamy fragment z Dziejów Apostolskich i takie między innymi są słowa w tym czytaniu. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc. Co się dzieje w sakramencie Chrztu Świętego, który my przyjęliśmy? Zostaliśmy namaszczeni Duchem Świętym. Otrzymaliśmy łaskę uświęcającą, czyli zdolność świętego, dobrego życia. I o nas możemy powiedzieć to samo, co tu jest napisane o Jezusie, że dlatego, że Bóg jest z nami, więcej jest w nas, możemy przejść przez życie dobrze czyniąc, czyli spełniając przykazanie miłości Boga i bliźniego. O tym mówiliśmy w sobotę. My nie czynimy dobrze, nie mamy zdolności czynienia dobra, czynienia czynów miłości, dlatego że jesteśmy tacy fajni sami z siebie, ale dlatego, że otrzymujemy łaskę dobrego i świętego życia. Zadatek otrzymaliśmy już w Chrzcie Świętym. Teraz na ile będziemy współpracować z łaską Bożą, z łaską uświęcającą, starając się o to, ażeby ciągle żyć w stanie łaski uświęcającej, czyli korzystać z sakramentów Kościoła, często i dobrze się spowiadać, przyjmować komunię świętą i przez to Bóg będzie nas ciągle czynił zdolnymi do dobrego życia, do życia ofiarnego, do życia pełnego miłości, do życia zgodnego z prawem, czyli z tym, co nam Bóg mówi.
i co nam Bóg pokazał w Jezusie. My dlatego jesteśmy zdolni naśladować Jezusa i na tyle jesteśmy zdolni naśladować Jezusa, na ile żyjemy łaską Bożą. Nie sami z siebie, na ile żyjemy łaską Bożą. Warto ten dzisiejszy dzień uczynić dniem dziękczynienia za nasz sakrament Chrztu Świętego. Podziękować za rodziców, którzy nas zanieśli do chrztu, za naszych chrzestnych, za kapłana, który nas ochrzcił i za wszystkie łaski naszego życia, których początkiem stał się sakrament Chrztu Świętego. Niech ta dzisiejsza niedziela będzie niedzielą wielkiego dziękczynienia za łaskę chrztu, łaskę wiary i łaskę tego, że Bóg ciągle nas uzdalnia do dobrego i świętego życia. Amen.